Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja dosłownie tak na chwilkę, ponieważ chciałabym coś Wam przekazać. Przekazać dosłownie e, pewne zdanie, które mnie no, zirytowało i nie tylko mnie, ponieważ do mnie właśnie piszą ludzie i mi mówią o tym po prostu. E, słuchajcie, ostatni live na kanale i jak to ogarnąć. Ten przekaz, to co teraz powiem, powinni wszyscy usłyszeć, jak również sam właściciel kanału Jak to ogarnąć, czyli tak naprawdę Jacek K. Powinien to usłyszeć ten właśnie człowiek. A co? Słuchajcie, krótko i na temat. Ostatni live e, szanownego wielkiego pana reżysera z Powiśla. E, oczywiście słyszycie, że ja to tak zawsze mówię z przekąsem lekkim, tak? E, Liwka coś Jackowi mówi. Liwka opowiada jakąś drobną sytuację, którą miała w bloku, że yy, zwraca się do, oczywiście do Jacka i mówi, wiesz, spotkałam sąsiada, sąsiad coś tam powiedział, jak ty, jak ty, jak ty ładnie wyglądasz, czy jaki ty masz ładny uśmiech. Coś pozytywnego, tak? Przekazała Jackowi po prostu jakąś sytuację pozytywną, jaką miała yy, z sąsiadem z bloku. I nie dokończyła tej jakby historii i mówi, a dobra, to opowiem ci później, później ci to opowiem. Na co Jacek z uśmieszkiem swoim, takim jak po prostu wszyscy znamy ten uśmiech, powiedział publicznie tak. A sąsiad to z tym w, w kontakcie z tobą, ze spotkaniem z tobą, to wyszedł o własnych siłach? I lekki, i lekki uśmieszek na buzi. Tak, panie Jacku, na pewno ten sąsiad, sąsiad wyszedł cały, nie z połamanymi palcami, połamanymi nogami, nieogazowany, nieostrzelany. I powiem tak, mam nadzieję, że służby, które oglądają właśnie ten kanał, bo sam pan powiedział, że policja ogląda pana kanał, wyłuska również i to, ponieważ od miesięcy jesteśmy my, widzowie, zastraszani. To znaczy, nie zadzierajcie z Liwką. Mówiłem, z Liwką się nie zadziera. Nie podchodźcie do nas. Nie zbliżajcie się, bo możemy źle ocenić sytuację. Liwka ostatnio połamała, złamała komuś palec. To pana słowa, pan, panie Jacku, że jakiś sprawca był e, przez Liwkę poszkodowany, ze złamanym palcem wyszedł prawdopodobnie. Mówię prawdopodobnie, bo to pana słowa, tak? E, myślę, że dość już jest po prostu zastraszania nas, widzów. Tak, zastraszania, bo to, co robi pan Jacek z kanału Jak to ogarnąć, jest to ewidentne zastraszanie widzów. Czyli my, widzowie, jesteśmy Liwką straszeni, grożeni. Bo co? S L U, jaki szacunek ludzi ulicy?
Ta dziewczyna powinna naprawdę odseparowana być od takich właśnie wyzwalaczy, jaki w ogóle jest J T O. Bo jest, jest od lat na bombie wyzwalaczy. Jest utwierdzana w przekonaniu, że jest groźna. No, skoro pan Jacek mówi, nie zadzierajcie z Liwką, to co? Kim ona jest? Jakimś bokserem, bandytą, nie wiem, jakimś zawodowym bi- bijatyką, osobą, która bije ludzi? No bo pytanie, kim jest Liwka, że my mamy się jej bać? Nie zadzierajcie z Liwką. Pytam się, kto po pierwsze ma z nią zadzierać, a poza tym, dlaczego mamy się jej bać? Ludzie mają co uciekać na drugą stronę ulicy, bo Liwka idzie? Co może mieć w kieszeni kabelek? Co może mieć gaz, pistolecik na kuleczki, czy jeszcze coś innego? Pytam się. Dosyć zastraszania. Dosyć. I to ostatnie pana, pana występ. Panie Jacku, tak, to do pana. Mam nadzieję naprawdę, że służby skrupulatnie wyłuskują właśnie, wyciąg- wyciągną każde jedne takie pana publiczne zastraszanie kogokolwiek, bo to nie może tak być. I pan z uśmieszkiem cynicznym e, mówi o sąsiedzie, do Liwki, do nas. I co? Sąsiad wyszedł z tego spotkania z tobą w całości, a jak miał wyjść? Na czworakach? Pobity? Z połamanymi nogami, rękoma? Dosyć. Dosyć, mówię kategorycznie, ja mówię dosyć, bo to za długo już trwa. Ja bym chętnie przypomniała wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy Liwka nawalona, jak nie wiem, wiemy o jakim lawie mówimy, kiedy policja do niej dzwoniła i pogotowie, to stwierdziła, że ona ma już coś, co ona ma możliwości, tak, ona ma możliwości, to są jej słowa, że Aspik klęknie przed nią i, i coś tam dalej, coś tam dalej. Tak naprawdę straszenie Liwką trwa już naprawdę długo. Panie Jacku, dlaczego pan nigdy nie powie, uważajcie, bo, bo, bo coś ja, ja mogę, tak, w kontakcie ze mną, tylko Liwką? Chronić się dziewczyną? Taką drobnostką, takim, takim nie wiadomo co, takim chucherkiem, bronić się? Zamiast ją bronić, to, to właściwie, nie no, to jest po prostu, ja jak to usłyszałam, słuchajcie, to mnie normalnie tąpnęło. Potem dostałam, dostałam wiadomości od kilku osób, które również były tak samo zbulwersowane jak ja. Więc to jest, słuchajcie, taki krótki przekaz. Ja przepraszam, że sobie tak idę, ale, ale muszę iść do metra. Więc się udaję razem z wami, a wy ze mną. Przepraszam najmocniej. E, no i cóż. Ja mam nadzieję... O, tutaj mam w krzaczkach ptaszka. Nie jestem ciekawa, czy widzicie. Jest. O, poleciał. <laughs> Myślałam, że go mi się uda e, skamerować. Także uważam, że koniec zastraszania. Naprawdę dosyć długo to już trwa. Eee, No właśnie. To się powinno zakończyć, bo to jest właśnie szkodliwość społeczna i prawna, bo nie wolno nikogo publicznie straszyć notorycznie od lat. Z Liwką się nie zadziera. Mówiłem, nie podchodźcie. No, no właśnie. Będziemy podchodzić. Każdy człowiek będzie podchodził, jak tylko będzie miał na to po prostu ochotę. Jest, jest wolność. Jest człowiekiem, każdy jest człowiekiem wolnym. Wy jesteście wolni, tak samo my jesteśmy wolni. I nie może być tak, żeby ktoś uciekał na drugą stronę ulicy, bo idzie para z Powiśla, bo mogą mieć w kieszeni albo gaz, albo kabelek, albo coś może jeszcze innego. I słyszymy, a z Liwką się nie zadziera. I sąsiad co, wyszedł w całości o własnych siłach? Ja po prostu jestem zażenowana, że młody dzieciak, dwudziestoczterolatka, bierze udział w czymś takim. Duma ją teraz rozpiera, tak, duma ją teraz rozpiera, ale do pewnego momentu. Bo prawo pociągnie jedno i drugie do odpowiedzialności za groźby, za straszenie po prostu publiczne ludzi. Ile można? Tak, ja jestem dzisiaj mega zbulwersowana tym po prostu, bo ja dopiero wczoraj dostałam po prostu cynka, żebym ten fragment obejrzała, odsłuchała. To jest dosłownie kilkanaście sekund. Ja wam podlinkuję po prostu ten link i sygnaturę i sami usłyszcie, jak Jacuś z buzią uśmiechniętą i co? Sąsiad z tobą, w kontakcie z tobą, ze spotkaniem z tobą wyszedł o własnych siłach? Tak, panie Jacku, ten sąsiad wyszedł o własnych siłach. Jeszcze raz wszystkich bardzo przepraszam za moje emocje, ale niestety nie da rady inaczej podchodzić do tych takich spraw. Kanał, który ma budzić empatię, który ma zajmować się wykluczeniami społecznymi. Najpierw miał pomagać bezdomnym, potem miał ukazywać bezdomność, a teraz grozi i straszy ludzi, yy, tak naprawdę ludzi wszystkich, bo my jesteśmy grożeni cały czas, że nie wiem, bo spotkamy ich na swojej drodze i co? I będzie palec połamany, nie wiem, może nie wyjdziemy o własnych siłach właśnie? No właśnie. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia. Trzymajcie się, pozdrawiam i lecę. O, cześć.